Ja tylko przełożę tutaj, co pan Jurek Swoboda tu powiedział. W tamtym roku lot z Orleanu był bardzo ciężki. Cholernie ciężki i w tym roku niestety tego lotu nie polecimy, ponieważ na południu Francji położony Orlean powoduje, że wiatr jak z północy zawieje, to gołębie lecą na Austrię, na góry i to potęguje straty. Dlatego my preferujemy loty z Ostendy i lot z Ostendy na pewno polecimy.
To samo.
Mało tego, połączymy się z OS Polabi, z panem tutaj Oldrzychem Swobodą, ponieważ tam opieka o gołębie jest wzorowa. Bardzo dobrze. I starter po czesku, czyli ten, co wypuszcza, ma bardzo dobre rozeznanie pogody. Pan Oldrzych jest starterem. Bardzo dobre rozeznanie pogody i te odloty są bardzo jakościowo bardzo dobre, nikłe straty są gołębi. No i teraz proszę o głos pana Oldrzycha Swobodę, niech pan nieco rzeknie o tych zawodach gołębi.
Já řeknu ty závody, ještě bych doplnil, že starter Svoboda a Truxa, přítel Truxa, starter. Tady jste hovořili Francie.
No takhle, můžu ještě něco málo? Jako vždycky, když jsme s nima lítali, tak ještě se provolávalo na ty třeba k nám, jako tyhle oblasti jsme se dohodli, kde jak je a jo, podle toho se to pouštělo. Jako, jo.
Takže ještě přelož, že pouštíme dle i do letového místa. Jo, že prostě počkáme, kdyby v Polsku pršelo.
Ano, samozřejmě, rozumiem. Tak i na wypuszczenie chodzi o to, że pogoda nie tylko na starcie, ale i na mecie musi być.
Tak jest.
Czyli żeby na całej trasie przelotu była ładna pogoda, dopiero gołębie będą puszczone. Nie ma takiej możliwości, że na starcie jest słońce, u nas pada deszcz i puszczamy. Więc o to tutaj chodzi, to prawidłowe puszczenie na długim dystansie, rozpoznanie pogody na całej trasie, dopiero gołąb może wybrać się w tą daleką podróż do domu.
Takže dostatečná zásoba krmiva, čekáme druhý.